Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Słowo, które rozważamy dzisiaj w pierwszy dzień Świąt Bożego Narodzenia, to znowu proroctwo Izajasza, tym razem 52 rozdział, wiersze od 7 do 10. 52 rozdział. Jeśli masz Biblię, możesz otworzyć, strona 799 i spoglądać na tekst w czasie rozważania. Izajasz pisze tak. Jak miłe są na górach nogi tego, który zwiastuje radosną wieść, który ogłasza pokój, który zwiastuje dobro, który ogłasza zbawienie, który mówi do Syjonu, twój Bóg jest królem. Słuchaj, twoi strażnicy podnoszą głos, razem radośnie wykrzykują, bo na własne oczy oglądają, jak Pan wraca na Syjon. Wykrzykujcie, śpiewajcie radośnie razem gruzy Jeruzalemu, gdyż Pan pociesza swój lud, wykupuje Jeruzalem. Pan obnażył swoje święte ramię na oczach wszystkich narodów i oglądają wszystkie krańce ziemi zbawienie naszego Boga. Łaskawy Panie, tak jak śpiewaliśmy przed chwilą, przychodzimy do Ciebie, do Króla nad Królów, do Pana nad Panami, aby pokłonić się przed Tobą, aby ogłosić, że oto Ty jesteś Królem, który przyszedł, który jest blisko, aby Twój lud nie chodził w ciemności, ale chodził w świetle Twego słowa. Dlatego proszę, Panie, abyś przez Ducha swego Świętego błogosławił nas tutaj w Kościele i nas zebranych przed ekranami, abyśmy Twoje słowo mogli w taki sposób rozważyć, by ono nas prowadziło do Ciebie, do społeczności z Tobą. Powierzam nas Tobie, Panie, w mocy Ducha Świętego. Amen. Drodzy, o zwycięstwie Bożym zwykle mówimy w czasie Wielkanocy, gdzie oto Pan Jezus pokonał śmierć, zmartwychwstał, odniósł zwycięstwo. O zwycięstwie Bożym możemy mówić też w czasie wniebowstąpienia Pana, kiedy po swoim zmartwychwstaniu zostaje wzięty do nieba, aby usiąść na swoim tronie obok swego Ojca w chwale.
O zwycięstwie można nawet mówić w czasie świąt zesłania Ducha Świętego, kiedy to, co słabe, ludzkie, zostaje tą mocą Ducha przemienione i wyposażone w to, żeby iść i służyć Panu Bogu tam, gdzie człowiek jest, tam, gdzie żyje i pracuje. Natomiast betlejemska grota czy żłóbek nie wydają się zbyt zwycięskie. A przynajmniej to chyba nie jest nasze pierwsze skojarzenie. Tymczasem w świetle biblijnego objawienia rzecz ma się całkowicie inaczej. I dzisiejszy tekst nam to pokazuje. Pan pociesza swój lud. Właśnie w Betlejemie. Pociesza swój lud. Sprawia, że wszystkie krańce ziemi, nawet dzisiaj, mogą oglądać zbawienie naszego Boga. Oczywiście z różnej perspektywy, z perspektywy różnych religii. Nie zawsze tak, jakbyśmy to chcieli, żeby cały świat rzeczywiście, tak jak pasterze i mędrcy, oddają pokłon i uznają go za króla. Tak nie jest i nie będzie nigdy. Ale wiadomość idzie do całego świata, nawet dzisiaj, że jest na tym świecie Bóg, który posyła swojego Syna, który staje się człowiekiem. Tego w całym wszechświecie nie ma. Wiadomość zostaje wysłana i ona tutaj jest ogłoszona u proroka Jeremiasza 700 lat przed Chrystusem i prowadzi aż do wypełnienia tej obietnicy w Betlejemie, ale i dzisiaj tak samo zostaje wypuszczona na świat, że oto Bóg staje się ciałem, przychodzi w ludzkiej postaci. Oto wiadomość od Boga. Oto Pan. Oto Król. Przychodząc na świat, już odnosi zwycięstwo. Rozpoczynając swoją służbę, prowadząc tą służbę, już odnosi zwycięstwo. Nawet w Wielki Piątek, chociaż tego nie widać, szatan dokładnie wie, co to oznacza dla niego. Co to oznacza dla tysięcy pokoleń chrześcijan żyjących na świecie w historii aż do drugiego przyjścia. On dokładnie wie, co znaczy Wielki Piątek. Wszystko, co czyni Chrystus, każda rzecz, każdy krok, każdy gest ostatecznie sprowadza się do tego końcowego, ostatecznego zwycięstwa w Jego drugim przyjściu. I to już jest postanowione zwycięstwo, to jest tylko kwestia czasu.
A ci, którzy są ludem Bożym, którzy nim byli 100 lat temu, którzy są nim dzisiaj, którzy będą, rozważają Słowo Boże, śpiewają kolędy, obchodzą święta i chwalą i dziękują Bogu, bo wiedzą, że mają udział w tym zwycięstwie. Tym, które się dokonywało przez wieki i w tym, które się dokona. Mają w tym swój udział. I kiedy spoglądamy w stronę symbolicznej już dzisiaj stajenki, widzimy tam zwycięstwo Boże. Widzimy tam Pana i Króla, który przychodzi na Syjon. Drodzy, piękne prorockie słowo zapisane w 52 rozdziale Księgi Izajasza, na wskroś mesjańskie, na wskroś Chrystusowe, staje się orędziem dla wszystkich narodów, bo Izajasz nie wypowiada te słowa tylko do Izraela, ale wypuszcza je na wolność, wypuszcza je na ten świat. Właśnie to przesłanie o zwycięstwie, do którego wzywa Bóg. Pokolenie słabe, pogrążone w grzechu, pełne pychy, tak jak Izrael w czasie napisania tych słów. Wiecznie szukające spełnienia nie tam, gdzie trzeba. Wykrzykujcie wy, którzy stoicie na gruzach, mówi Bóg przez Izajasza. Wykrzykujcie wy, którzy stoicie na gruzach. Czy stoisz dzisiaj na jakichś gruzach? Czy jest dzisiaj coś w twoim życiu, co przypomina gruzy? Może twoje zdrowie? Może twoje małżeństwo? Może relacja z dziećmi? Może twoja praca? Może to, co dzieje się w środku, w twoim życiu, w twoim sercu? Może to, co się wydarzyło albo dzieje obecnie? Może to jest coś, co przypomina gruzy? Masz coś takiego? Jeśli tak, to to jest słowo też skierowane do ciebie. Bo to się okazuje, że nawet jeśli stoję na gruzach, to mam szansę. Skoro Bóg jest blisko, mogę przyjść do Niego i szukać Go w Ewangeliach, dopytywać się Go, jak to jest, Boże, jak to mam zrozumieć, jak to jest naprawdę, pokaż mi to. Bo wiele rzeczy z tych, co się dzieje wokół mnie, a może w moim życiu, albo może wśród tych, na których liczyłem, zawiodło.
I często mam pokusę, by myśleć, że z Tobą też tak jest, Boże. Pokaż mi, jak to jest naprawdę. Miałeś kiedyś taki czas, kiedy chciałeś się dopytać, dowiedzieć, walczyć o to, żeby Bóg pokazał ci, poprowadził cię. Może to jest dobry czas w te święta. Może to jest czas wołania. Jak to jest naprawdę z Panem Bogiem? Zobaczysz to najpierw w Ewangeliach, najpierw w Bożym Słowie, a nie obok siebie, a nie w człowieku zawodnym, a nie w historii swojego życia, które jest takie, jakie jest, ale najpierw w Ewangeliach, najpierw tu, w Bożym Słowie, a potem odpowiedz na to, do czego wzywa Słowo Boże. Słyszałaś? Słyszałeś teksty czytane przy ołtarzu? Przecież to jest jedno wielkie wyzwanie. Żeby iść, żeby stać się Kościołem, żeby stać się ludem Bożym, chociaż słabym, upadającym, ale znów podnoszącym się w nadziei. Może po raz setny, może po raz tysięczny, ale powstający dla Niego. Jakżebym chciał. I o to się modlę, aby to słowo prorockie dotknęło współczesnego Kościoła Bożego. By Pan przyszedł do nas właśnie z taką mocą, aby to, co dzisiaj jest rozproszone, to, co dzisiaj zagubione, zniewolone, zostało na nowo uwolnione, wypuszczone na wolność z różnego rodzaju więzów, stereotypów. Zostało znowu napełnione mocą Bożą, by nasze parafie nie były tylko miejscem sprawowania nabożeństw czy spotkań, ale miejscem, w którym Pan Bóg objawia swoją moc na oczach tego świata, gdzie ogląda się na własne oczy, jak Bóg fizycznie dokonuje zbawienia w życiu naszych ludzi. Wyprowadza ich z ciemności, ze zniewolenia na wolność, do życia, do radości i wdzięczności w Bożej obecności. Chyba dlatego Biblia jest takim wyzwaniem. Dlatego jest czasem taka niestosowna, taka niepoprawna, taka niepasująca, bo kiedy ją czytasz, to odkrywasz tą Bożą wizję, tą Bożą definicję na każdą sprawę i I czytanie Bożego Słowa powoduje, że powstają w tobie nadzieje, powstają w tobie marzenia. Skoro Bóg obiecał, skoro Bóg zapewnił, skoro Bóg zapowiedział, no to Boże, uczyń to. Uczyń to w moim życiu. Uczyń to pośród nas. Skoro zadałeś sobie tyle trudu, przez tyle wieków, robiłeś co mogłeś, aby Kościół był żywym ludem, służącym w radości, skupionym na uwielbieniu swojego Boga, a nie na plotkach i na innych swarach, zazdrościach. Aby żył w światłości Bożej. Uczyń to, Boże, skoro zrobiłeś tyle, aby to było możliwe, abyśmy się chcieli odwracać od naszych grzechów, od naszego egoizmu, naszego punktu widzenia, abyś Ty objawiał swoje mocne ramię pośród nas na oczach tego świata. Za sprawą koronawirusa tymczasem nadeszła taka nowa era w Kościele. Naprawdę, w historii Kościoła nadeszła nowa era. Ci, którzy do tej pory związani byli z kościelną ławką, zostali przez okoliczności odsunięci w marcu, kiedy był lockdown, potem przez różne okoliczności również, albo też sami się odsunęli. I dzieje się to na całym świecie. I nikt z nas póki co nic nie może na to poradzić. I ubolewam nad tym, żałuję tego bardzo. Bo zawsze tak było, w każdym pokoleniu tak było, że zawsze ktoś z tych ławkowych doświadczał w którymś momencie przebudzenia i dochodził do przekonania, że musi zaufać Zbawicielowi, że musi pójść za Nim, że On jest jedynym ratunkiem. I musi Mu służyć, chce Mu służyć z radością, skoro tak dużo, tak wiele zrobił, by mnie uratować, by mnie uwolnić. Ale ten czas próby, czas przesiewu pokazuje też inną rzecz, że ci, którzy są ludem Bożym, którzy są Kościołem, niezależnie od miejsca na świecie, którzy należą do Pana, trzymają się razem. Trzymają się Słowa Bożego, rozważają to Słowo, modlą się, wspierają się nawzajem, szukają możliwości, sposobności, żeby być razem, żeby trwać, żeby wytrwać w tej próbie. Pozwól, że podzielę się czymś osobistym. Nie wiem, czy to jest odpowiednie.
Ja podziwiam tych księży, którzy mówią, że zawsze chcieli być księżmi. Świętej pamięci ksiądz Piotr Wowry kiedyś opowiadał, że on od dzieciństwa wiedział, chciał być księdzem. I tak się potoczyło jego życie, że rzeczywiście tym księdzem był. Też bym chciał tak powiedzieć. Ale nie byłoby to prawdą. Nie zawsze tak było. Był taki czas w moim życiu, kiedy chodziło się na nabożeństwa. Mniej więcej przy drugiej pieśni zastanawiałem się, kiedy to się skończy. Kiedy wrócimy do domu. Na kazaniach wyruszałem w podróż. Wakacje, koledzy, imprezy. Chociaż grzecznie robiłem to, co trzeba. Byłem tego nauczony. Umiałem się zachować. Ale z Panem Bogiem, cóż, byłem przekonany, że On istnieje. Zdecydowanie. Ale nie miałem z Nim żadnej relacji. Nie jestem z tego dzisiaj dumny. Ale gdybym mówił inaczej, nie byłbym szczery. Poza historiami biblijnymi z religii, bo przecież szóstka była zawsze, nie znałem go osobiście. Gdyby wtedy przyszedł koronawirus, <laughs> niedziela wolna. Bo Kościół był ważny na tyle, na ile go byłem nauczony. Ale nic więcej. Przełom przyszedł dopiero wtedy, kiedy Pan Bóg upomniał się o mnie. Gdy boleśnie pokazał mi, gdzie jestem i kim jestem bez Niego. Kiedy mi uświadomił, że nie mogę tak dalej, że potrzebuję Jego pomocy, Jego ratunku. I tego przełomu ja nie dokonałem, bo ja go nawet nie szukałem. Ale Duch Święty w grzeszniku pogrążonym w ciemności. I to jest taki przełom, który naprawdę zmienia perspektywę i zmienia nastawienie. I zmienia przede wszystkim kierunek naszego życia. Czasem nagle, czasem jest to proces. Ale tak się dzieje. I najpierw ta zmiana dokonuje się w nas, czasem szybko, czasem powoli, w zależności od tego, jak Duch Święty chce. A potem w tej rzeczywistości, która nas otacza, że zaczynamy ją inaczej interpretować, inaczej rozumieć. I to, co wcześniej było jakimś tam zwyczajem, przyzwyczajeniem, staje się sednem, staje się tym właściwym. I to jest coś, czego żaden koronawirus, żadna pandemia, żadne warunki nie zmieni. I nic takiego Kościoła nie powali. Ani islamskie bojówki, ani komunistyczny reżim Chin czy Korei, czy wszystkie zastępy diabelskie. Nikt ani nic tego nie powstrzyma. Bo ten Kościół, ten żywy, przebudzony, będzie trwał aż do przyjścia Pana. Bo to jest zapisane w Bożym Słowie i zagwarantowane. I to jest ta świąteczna wieść prorocka, Izajaszowa, zapowiedziana przed wiekami. To jest ta przemiana, którą Bóg przygotował dawno temu, a która dokonuje się wśród ludzi, wśród nas i w nas, jeśli za Chrystusem idziemy. To jest ta radość, którą zwiastujemy, ten pokój, to dobro, to zbawienie, oto radość, radosna wieść tego, który mówi do Syjonu. U Izajasza Syjon to Kościół, proroctwo o Kościele, który mówi do Syjonu, twój Bóg jest królem, słuchaj, mówi prorok, słuchaj wewnętrznie, słuchaj twórczo, słuchaj w taki sposób, że się wszystko zmienia, że inaczej widzisz, patrzysz, wykrzykuj, śpiewaj, gdyż Pan pociesza swój lud w Betlejemie. Pociesza swój lud na Golgocie i pocieszać będzie w Królestwie Bożym. Gdzie jesteś w relacji z Panem Bogiem? To nie jest pytanie, co myślisz o Kościele, o parafii, ale gdzie jesteś w relacji z Panem Bogiem? Jak ona wygląda? Nie ma ważniejszego pytania. Wszystko można udawać, można ukryć, sprawiać wrażenie, można dobrze wyglądać przed sobą, przed ludźmi, ale przed Bogiem? Czy On zwraca uwagę na fałszywe, plastikowe chrześcijaństwo współczesnej Europy, gdzie wszystko jest ważne, tylko nie miłość do Jego Syna? Pragnienie naśladowania Go, poznawania Go, szukania sposobności, by się czegoś o Nim dowiedzieć, by znowu zrobić krok do przodu, nawet jeśli zrobiłem krok w tył, nawet jeśli upadłem, by dla Niego, by Jemu służyć. Czy grzesznik ma się dobrze prezentować, spełniać zwyczaj? Nie. Izajasz prorokuje o królewskim narodzie wiernych, przebudzonych, żywych sług i uczniów Pana. Kiedy zbawienie staje się najdroższym naszym skarbem, najdroższym naszym celem.
To nie znaczy, że mamy zamieszkać na pustyni i zrezygnować ze wszystkiego. Nie, nigdy o to nie chodziło. Ale tam, gdzie jestem i w tym, co robię, służyć Bogu w taki sposób, jakby autentycznie był Panem i Królem mojego życia, a wszystko, co robię, nawet najdrobniejsza rzecz, robię razem z Nim i Jemu na chwałę. Gdzie jesteś? W relacji z Panem Bogiem. Amen.